Jakub. Piotr.
Julka.
Bartek.
Marcin.
Adam. Filip.
Bartek. Sposobem na życie.
Wszystkim.
Yy, sposobem na życie.
Hobby.
Pasją.
Całym życiem.
W sumie teraz zaczęło być sposobem na życie.
Dużą przyjemnością, satysfakcją, możliwością sprawdzenia się, ciągłą nauką.
Hobby. Powoli stylem życia.
Super sztuką walki.
Bardzo dobrze.
Zmęczony.
Idealnie.
Spełniony.
Zmęczony, ale szczęśliwy.
E, spełniony.
Jakby się spełniło moje marzenia.
Trochę zmęczony, a jak najbardziej zadowolony.
Minimum trzy.
Pięć do sześciu razy.
Trzy razy?
Pięć.
Z cztery, pięć.
Pięć. Trzy.
Na pewno byłoby smutno.
W żadnym wypadku.
Nie.
No na moment obecny już nie.
Nie.
W ogóle.
Już nie.
Na tą chwilę nie.
W tym momencie jest już dość trudno.
Nie. No raczej już teraz trudno mi to.
Ciężko. Umiem, ale nie chcę.
Super, dzięki.